Dzisiaj w sumie muszę odpowiedzieć na pytanie, które mi zadano, jak radzę sobie z refluksem na co dzień. Ciężkie pytanie, ciężka odpowiedź, bo miałam dosyć taki poważny refluks. Przez niego właśnie niestety dostaję zapalenia płuc. Zaczynam kaszleć w nocy i po prostu jeżeli jakby wezmę w tym czasie wdech i jakby ta treść, że tak powiem, cała ta płynna po prostu zostanie zassana, to zostaje jakby zassana do płuc i wtedy tworzy się, że tak powiem, zapalenie. Tak po, pokrótce na chłopski rozum i tak dalej, sorry wszystkich studentów medycyny, lekarzy i tak dalej. Ja to tłumaczę tak bardzo chaotycznie, ale na chłopski rozum. Generalnie zdarza mi się tak, zdarza mi się bardzo kaszleć w nocy, zdarza mi się tak, że po prostu aż wydziela się ze mnie taka mm, treść, jakby to powiedzieć, jak pianka do golenia. Nie wiem, o co im chodzi, ale no cóż. Oprócz brania leków, które są tak naprawdę na receptę, musicie je dostosować do siebie, bo niestety te leki nie są, że tak powiem, takie no dobre, no bo one z jednej strony jakby koją nam refluks, ale z drugiej strony niszczą, że tak powiem, inne rzeczy i yy, na przykład ja przy pierwszych miałam ogromne, że tak powiem, problemy z wymiotami i biegunkami, potworne. Po innych miałam na przykład refluks lekki, ale był on wciąż i było to jeszcze, było to jeszcze coś na rodzaj zgagi. Także też nie było różowo. A trzeci lek, który teraz stosuję, czasami daje mi uczucie nudności, biegunki, ale to się zdarza po prostu czasami tak naprawdę, więc po prostu wybieram najmniejsze zło, ale jeżeli odpukać będziecie mieli refluks, do czynienia z refluksem czy coś, nie ma idealnego leku. Nie ma idealnego, nie ma takiego, który nie, że tak powiem, nie wyrządzi jakichś szkód i tak dalej. No chyba że po prostu jakoś cudownie się do niego dopasujecie, ale no po prostu też się nie czarujcie. Jakie jeszcze leki oprócz tego stosuję? W zależności od tego tak naprawdę czym kaszlę, czy kaszlę sucho, czy mokro. Jeżeli chodzi, bo ja szczególnie w nocy kaszlę. Jeżeli sucho, to może to być Gaviscon. Gaviscon jest dobry, to jest takie ala mleczko. W sumie możecie też sobie kupić płynne aluminium. I to jest takie mleczko, które koi, ale jak byście kaszleli tak naprawdę na mokro, to zaraz to wyplujecie, więc wtedy na mokro bardziej polecam to. To jest Mantigel i to jest faktycznie taka zawiesina, praktycznie jak pasta do zębów, coś na ten rodzaj, niewiele bardziej płynna, bardziej się czepia, że tak powiem, człowieka. Ewentualnie jeszcze może być do ssania taki lek. On mi tak średnio pomaga, ale jest. I na koniec coś, co można sobie pić jakby w momentach, kiedy macie jakieś dni z większym refluksem, to polecam sobie pić takie coś do kupienia w aptekach internetowych i tak dalej. Bardzo fajne. Ja jestem Raczej ja nie przepadam za herbatami, za takimi rzeczami, ale to jest całkiem takie przyjazne, takie spoko, także tutaj mogę to polecić. Wszelkiego rodzaju mleczka, nie mleczka, te zawiesiny można sobie pić. Są niby miarki, od, według których się pije, ja tak naprawdę biorę łyka. Zazwyczaj to przechodzi, no przechodzi okresowo tak naprawdę, więc to nie jest tak, że łykniecie i będziecie mieli tydzień z głowy, tylko co najwyżej tą noc będziecie mieli z głowy. Warto być pod stałą kontrolą gastroenterologa, z tego względu, że no musicie dopasować ten lek. Tak samo jak ja właśnie muszę się wybrać, ja jestem przed wizytą u gastroenterologa, właśnie muszę się umówić. Jeżeli nie macie idealnie dobranego leku, może to się kończyć tak jak u mnie, na przykład zapaleniami płuc. Ja właśnie jestem przed wizytą z tego względu, że biorę ten lek, on powoduje mi tylko raz, kiedy jakieś nudności i biegunki. Na nudności mam ondesetron, to jest lek, mówiłam wam już, lek dla osób z, że tak powiem, biorących chemię, który właśnie niweluje uczucie nudności i tak dalej, i ewentualne tam wymioty. Ale po prostu ten lek nie działa wystarczająco, skoro mi się tak dzieje. Skoro dalej miewam zapalenia płuc i one się zdarzają średnio raz do roku, to znaczy, że ten lek niewystarczająco działa. Ja już mam dosyć sporą dawkę, zwiększyć się nie da, trzeba po prostu zmienić lek. I teraz pytanie, czy jak zwiększymy, raczej zmienimy lek, to jakie będą skutki uboczne? Czy się nie okaże, że ja będę miała non-stop biegunki i wymioty i tak dalej. Ja pamiętam, jak miałam takie skutki, ja w ogóle bardzo często miewam te skutki uboczne. Bardzo mnie lubią. Miałam mikroskopowe zapalenie jelita grubego, tak, nawet to się mnie czepiło. Właśnie miałam takie skutki uboczne, to schudłam prawie do czterdziestu kilo, więc dycha w dół. Wyglądam jak szkielet, więc yy, zobaczymy, jak te skutki uboczne, jeżeli będą bardzo ostre, no to będę kombinować. Jeżeli nie będzie już innego zamiennika leku, no to będę musiała z tym jakoś żyć i będę brała po prostu leki przeciwwymiotne, przeciwbiegunkowe i tak dalej, po prostu cały komplet, bo no po prostu czasami nie ma wyjścia. No ja niestety tak y, mam tak duży re- refluks, że y, mój mąż się śmieje, że refleks, mm, że y, po prostu nocami no cuda mi się nieraz dzieją. I tak naprawdę wszystko jest poplute i tak dalej, i mokre, i, i w ogóle sorry, ble, to wszystko jest okropne, paskudne, normalnie czuję się jak obcy wtedy. No ja nie będę miała wyjścia. Wy jeżeli macie póki co mały, to no, stara, starajcie się leczyć, starajcie się leczyć raczej tymi niechemicznymi rzeczami. Bo te chemiczne, tak jak mówię, po prostu wam rozwalą cały system tak naprawdę, więc jeżeli możecie, jeżeli to jest na tyle delikatne, to ta mleczka, to płyn na aluminium, Gaviscon, Manti, może być też do ssania. Ja raczej polecam te Płynne, bo one szybciej one otulają to gardło, bo gardło przy refluksie jakby się nie domyka, ale ono też jest trochę podrażnione, także właśnie wszystkie te mleczka i tak dalej są takie dosyć przyjemne. No i te herbatki też są fajne i one faktycznie pomagają. Naprawdę mi przy takim dużym refleksie, refleksie, refluksie mi naprawdę pomagały tak czasowo. Także możecie sobie jak najbardziej to brać. Starajcie się stronić od tych leków od razu. Nie, nie lećcie od razu do gastroenterologa z tym, a proszę mi dać leki, proszę mi dać leki, proszę mi dać leki, bo ja już potrzebuję natychmiast i tak dalej, tylko idźcie, skontrolujcie, jak najbardziej zróbcie sobie gastroskopię, jak najbardziej, bo to trzeba kontrolować, ale zacznijcie od jakichś mniej inwazyjnych leków. Także, bo mówię, po prostu te wszystkie leki na refluks są paskudne. No i ja mówię, brałam trzy i trzy były do dupy. E, więc no, także w sumie z tego pytania tyle. Na dzisiaj nie będę na nic więcej odpowiadać, jutro sobie podpowiadam na następne pytanie. E, co z dzisiaj? Dzisiaj odebrałam dowód. W końcu, słuchajcie, od maja. Tak, wyrabiam go od maja. Albo kwietnia, nie wiem, była wczesna wiosna. Wróciłam z buta, w sumie miałam niedaleko, bo mam dwadzieścia parę minut, więc się przeszłam. Spakowałam, miałam upominki dla rodziców, spakowałam, wysłałam im postem, obejrzałam film do końca. Czy na dobre, czy na złe, jakoś tak. Szwedzki film na Netflixie. Super, godny polecenia, naprawdę można się uśmiać. Więc ja się zabieram, że tak powiem, za dalszą robotę, za coś, za jakieś ogarnianie i tak dalej, bo ja jestem cały czas, że tak powiem, w trakcie robót. No i tyle, także życzę miłego popołudnia, miłego wieczoru, no i niedługo miłego weekendu. Także do jutra, trzymajcie się, pa!